Byczki, to jest czytanie dla Was na miesiąc październik. Zrobimy sobie typowy krzyż celtycki i zobaczymy, co tutaj się wokół Was będzie działo. Cztery buławy, sześć mieczy i rycerz mieczy w tle. Dobra. Kochani, energia miesiąca, dwa pentakle. Co odchodzi do przeszłości? Osiem pentakli. Co jest w podstawie tego czytania? Głupiec. Co macie w serduchu, w głowie, do czego dążycie? Trzy miecze. Najbliższa przyszłość, trzy pentakle. Wasza energia. Gwiazda, pięknie. Energie z zewnątrz, sąd ostateczny. Wskazówka bądź rada, królowa buław, wynik. Wynik mamy wisielec, ale zobaczmy jeszcze, co do tego wisielca mamy. Asa pentakli, dobra. I wasze wyzwanie w tym miesiącu. No właśnie. <laughs> Zacznę od tego, kochani, bo to, co trapi wasze serce i waszą głowę, jest też waszym wyzwaniem, czyli jest jakąś trudnością, z czymś sobie nie możecie poradzić. Nie możecie sobie poradzić z przeszłością, która was w jakiś sposób poraniła. Spowodowała, że no, nie czujecie się dobrze sami ze sobą lub z sytuacjami, które przeszliście, które emocjonalnie trochę was poraniły. Tym bardziej, że tu w głowie mamy trzy miecze, czyli cały czas wracanie do przeszłości, rozdzieranie ran, posypywanie ich solą, niepogodzenie się z czymś lub próba uleczenia też tego serca, tak? Za wszelką cenę. Ale przeszłość kładzie się tutaj cieniem. Nie wiem, co was, drogie byczki, tak trapi. Niemniej jednak, no zatruwa to wasze serce, po prostu. Do przeszłości odchodzi, wiecie co, taka rutyna, taka codzienna praca, wypracowywanie ćwiczenia, jakieś zajęcia, które prowadziliście w celu udoskonalenia własnej pracy lub efektów waszej pracy, tak? Energia miesiąca, dwa pentakle, czyli zmiana na pewno. Bardzo chętnie byście się tej zmiany podjęli, ale zajmuje wam głowę, jak to zrobić, żeby mieć ciastko i zjeść ciastko, albo czy podjąć jakąś dodatkową pracę, zarobkową. Czy damy radę mm, dwutorowo pociągnąć te zajętości, tak? Tu w tych dwóch pentaklach macie obietnicę, że tak, że jest to możliwe. Jest to absolutnie możliwe, tylko trzeba mieć plan, harmonogram, trzeba się, trzeba się go trzymać, tak? No, balansować jak tutaj ta dziewczyna na szczycie wieżowca, ale to się może udać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziecie mieli naprawdę plan, schemat, jak, jak to wykonać. W podstawie mamy głupca. U Was, kochane byczki, to oznacza, że chcecie zacząć coś nowego, chcecie, dążycie do jakiejś nowej przygody, nowego rozdania. Być może coś, co spełnia Wasze marzenia, bo Wy jesteście w energii gwiazdy, czyli jesteście pełni ufności i wiary, że to, co jest przed Wami, jeszcze jest nieodkryte, a jest już cudowne. Więc bardzo ta nadzieja i ta wiara Was tutaj pięknie wypełnia i super. Do najbliższej przyszłości przychodzi jakaś fajna współpraca w relacjach, w związkach, w środowisku pracy. Tutaj każdy pracuje, dokłada swoją cegiełkę, żeby efekt tych waszych wysiłków był piękny, wyrazisty, wyjątkowy. No i każdy z tych twórców, którzy, który z wami tutaj współpracuje, czy to chodzi o związek, czy to chodzi o pracę, naprawdę im na tym zależy, żeby ta współpraca się dobrze układała. Z zewnątrz energie przychodzą, kochani, obudź się z letargu, obudź się z tych smutków, obudź się z tej przeszłości. Pora już ją zostawić mm, za sobą, odstawić to na półkę, więcej się tym nie zajmować. Pora się przebudzić, pora się odrodzić jak feniks z popiołów. Te energie zewnętrzne sądu <clears throat> ostatecznego są przepiękne, kochani, bo oni dają taką, one dają taką lekkość, że w momencie, kiedy my zrzucamy z siebie poczucie winy, jakiegoś właśnie takiego wiecznie wracania do przeszłości, a mogłam to zrobić inaczej, a może gdybym zrobiła tak, to byłoby siak. Nie ma sensu już tego rozgrzebywać, nie ma sensu już się nad tym zastanawiać. Pora ruszyć w nowe projekty, tym bardziej, że bardzo tego chcecie i tu wewnątrz duszy wam gra właśnie taki, e, taka melodia, idę w coś nowego, więc z zewnątrz będą wam te energie bardzo pomagały, tak? Jeżeli y, uda wam się coś przebaczyć, coś wybaczyć sobie lub innym, mm, zostawić to, już więcej się tym nie zajmować, to naprawdę te energie zaczną pracować na wyższych wibracjach dla was i da wam to szansę na to, aby ruszyć z radością w to nowe, tak? Z lekkością, bez obciążenia tego plecaczka i dźwigania na, na, na swoich barkach jakiejś odpowiedzialności zupełnie niepotrzebnie.
We wskazówce macie uwierz w siebie, odnajdź w sobie magię, stań się królową buław, właściwie to jest król buław, wyznacz sobie cel, um, poczuj, że absolutnie jesteś tego godny i jesteś wart tej przygody, na którą się e, namierzasz, tak? Um, bądź pewny siebie, bądź pewny tego celu. To jest dobry pomysł. Tutaj wszechświat naprawdę cię wspiera i mówi super, super sobie dajesz radę. I, i to jest właśnie to, na czym powinieneś się skupić, jak gdyby cię w tym upewnia, tak? Tutaj na wejściu mamy mm, wisielca, który troszeczkę nam spowalnia energię i mówi o tym, że przyjrzyj się wszystkim nowym działaniom, właściwie wszystkiemu, co cię trapi, wszystkiemu, co powoduje, że nie jesteś pewien tej ścieżki, tego kierunku, tej drogi. Daj sobie na to czas, żeby przyjrzeć się, dlaczego mnie to tak boli, dlaczego mnie to tak męczy, dlaczego ja nie umiem sobie z tym poradzić. Gdzieś prawdopodobnie, drogi byczku, w twoim schemacie myślowym pobrzmiewają wciąż te same melodie, a może pora już te melodie po prostu zmienić. To jest bardzo mądry czas i bardzo ważny czas w tym wisielcu, dlatego że my przede wszystkim zaglądając po, pod, pod podszewkę, przyglądając się naszym sprawom lub sytuacjom, które nas zajmują z różnych perspektyw, odnajdujemy właściwe rozwiązania. Więc z końcem października, kochani, na pewno ten czas Wam się przyda, bo absolutnie macie tutaj następną kartę Asa Pentakli, który mówi, że dostajesz szansę od losu. Dostajesz szansę od losu, aby coś rozpocząć, w coś zainwestować nowego, pójść za jakimś nowym celem, coś, co przyniesie Ci zadowolenie, profity, komfort, więc y, warto z tego skorzystać. Dobrze, dopowiedzmy sobie jeszcze do tych kart. Co Cię tutaj tak martwi? Co jest tutaj tym wyzwaniem? Co w tej przeszłości Cię tak... Mm, na pewno odejście od kogoś, od czegoś, od osób, które manipulowały tobą lub wprowadzały cię w niepokój, lub czułeś się okradany wręcz z jakiejś energii i z jakiegoś... No i pięć kielichów. No mamy tutaj ewidentnie, kochani, to, co macie na wyzwaniu. Mm, odejdźcie już od tych miejsc, sytuacji, ludzi, które was nie wypełniają emocjonalnie, które nie dają wam pokarmu waszej duszy i waszemu sercu. Odejdźcie od osób, które wami manipulują, które was oszukują, okłamują i wy o tym wiecie. Um, Nie przenoście tego do głowy i do serca, bo przed wami naprawdę są cudowne okoliczności, które warto wykorzystać. Jeżeli się zakotwiczycie w tym, w tych niskich wibracjach, nie dacie rady dostrzec to, co jest przed wami, mimo że macie ogromną wiarę i ogromną nadzieję, że, że będzie cudownie, jeżeli pociągniecie, zabrniecie w tych energiach niskowibracyjnych, w tych przeszłościach, w tych trudnych chwilach, będzie wam naprawdę trudno zrealizować ten plan i te wskazówki, które wam się tutaj przedstawiają na październik, tak? A macie naprawdę piękne, piękne karty. Zaraz sobie jeszcze tutaj dopowiemy. No właśnie, dwa pentakle i trzy buławy, kochani. Przed wami naprawdę może się otworzyć nowy, nowy, nowy świat. Trzy buławy to jest karta brama. Jestem gotowy, aby zawalczyć o swoje. Jestem gotowy, aby wkroczyć na jakąś ścieżkę, która jest tylko moja. I robię sobie plan, robię sobie schemat, żeby w niego wkroczyć. Nowy projekt, który nosicie tak bardzo głęboko w swojej podświadomości, w podstawie tego czytania właściwie jest rodzina, dom, jako nieruchomość lub jako mieszkanie, tak, lub działka, lub też w ogóle wasza rodzina. Oto zaczynam nowy rozdział w mojej rodzinie. To jest moja rodzina, którą będę budowała, budował, aby ona była piękna, bezpieczna, tak jak ten kominek tutaj w tym domku, tak? Żeby się wszyscy czuli dobrze. Trzy miecze i gwiazda. Pięć denarów i sześć denarów. Bardzo byście chcieli uzupełnić jakieś braki, albo emocjonalne, albo finansowe, cokolwiek by to nie było. Chcecie, żeby wymiana energii była równa, tyle ile daję, tyle chcę otrzymywać w zamian. Być może ktoś tego nie uszanował, być może ktoś podeptał to, tą, tą waszą chęć właśnie spełniania marzeń, tak? Jakieś wasze marzenie runęło w gruzach i, i, i dlatego po prostu wracacie do tego. Bo to was boli najnormalniej w świecie. Naturalne jest, że boli, tylko kochani, no musimy sobie to po prostu uzmysłowić. Okej, boli, ale nie będę tego ciągnął dalej. Nie karmcie się tą energią. Bardzo was proszę.
Gwiazda i cesarzowa. Super, czyli Wy będziecie w energii w październiku naprawdę komfortowej. To jest Wasza energia, kochani. To jest Wenus w byku. To jest kobiecość lub spełniona kobieta we wszystkich aspektach, jako żona, matka, kochanka, przyjaciółka, osoba, która jest naprawdę w dobrobycie, w komforcie, która czuje, że ma wszystko, czego jej potrzeba, by spełniać własne marzenia. Więc piękna energia Wam towarzyszy w październiku. Wy jesteście w pięknej energii, tylko mówię, dajcie sobie spokój z tą przeszłością, tak? Energie zewnętrzne, no fajnie, przychodzą do Was w październiku jako rozdanie, słuchajcie, z przeznaczenia. Czyli przychodzi coś nowego, albo może wrócić jakiś pomysł, jakiś, jakieś marzenie z przeszłości, tak? Któremu będziecie chcieli się poświęcić i jak gdyby dodatkowo rozpocząć jakąś, jakąś kreatywność w tym kierunku. Może być tak, może być również tak, że energie będą Was wspierały do tego, żeby pozostawić tą przeszłość, odrodzić się jak Feniks z popiołów. I to jest z Waszego przeznaczenia, kochani. Tak chce wszechświat, tak chce świat. To wszystko ma polepszyć Waszą sytuację, to wszystko ma pokazać, że naprawdę jesteście w stanie się dźwignąć ze wszystkiego. Trzy pentakle, które są tu przed Wami. Fajna współpraca. Jeżeli się zastanawiacie nad pracą, nad, nad tym, czy wejść w jakiś projekt, czy w jakiś zespół, absolutnie tak, dlatego że to Wam daje daleko falo, dalekosiężne i daleko fal, falowe, dobrze chyba się wyraziłam, zarobki stałe, stałe, satysfakcje z pracy, fajne zarobki, no i pięknie. Król buław. No i zobaczcie, i znowu macie ten sąd, który tu przychodzi z zewnątrz. Po prostu zacznij wierzyć w siebie, zacznij wierzyć w swoje możliwości, zacznij wierzyć w swoje talenty. Już najwyższa pora, żebyś po prostu poszedł po swoje. Absolutnie. Siedem kielichów. No właśnie, będziecie się zastanawiać nad wyborem, co dalej, co tutaj dalej wymyśleć sobie, ja, po jakie marzenie sięgnąć, tak? Będziecie dosyć długo na to poświęcać swój czas, ale potem zobaczycie, że jest w tym wszystkim jakiś projekt. Być może z góry jeszcze na razie go nie widzicie, ale on Wam się objawi jako możliwość, jako inspiracja, jako cel, w który warto wkroczyć i w który Wy wejdziecie przede wszystkim z ogromnym przytupem, z ogromną pasją, z takim rozgrzanym sercem i gorącą głową. Więc bardzo fajowo to wygląda. No dobra, a zobaczmy, co tutaj jeszcze jako karta wsparcia dla Was, co Wasi przewodnicy duchowi, Wasi przodkowie chcieliby Wam przekazać.
Wybierz swoją ścieżkę. <laughs> No macie tutaj, że wybieracie tę ścieżkę właśnie w tych dwóch pentaklach. Kombinujecie, jak tu zrobić, żeby się mieć ciastko i zjeść to ciastko, tak? Żeby tutaj nie narobić szkód i żeby bezpiecznie móc przekroczyć jakąś magiczną granicę, która do tej pory była dla was nieprzekraczalna. Kusi was to i to bardzo dobrze, że was kusi, bo tutaj nie widzę żadnych energii, które mogłyby temu się przeciwstawić albo które by kryły jakiekolwiek niebezpieczeństwa. Więc kochani, jeżeli się zastanawiacie nad jakimś nowym, nowym projektem, tak, który być może chcecie dwutorowo pociągnąć, to absolutnie w to wchodźcie, bo tu będzie bardzo dużo fajnych, <clears throat> przyjemnych ludzi, fajnych sytuacji i mm, naprawdę fajnego zarobku przede wszystkim. Jeżeli chodzi o hmm, kartę, która Was wspiera od Waszych przodków, strażnik kierunku. Wiadomość dla Was to jest połącz się ze swoimi najgłębszymi pragnieniami. Czego tak naprawdę pragniesz, czego tak naprawdę chcesz. I myślę, że Ty to będziesz robił właśnie tutaj, jak gdyby pod koniec października. Wybierz ścieżkę, która sprawi, że Twoje serce i dusza zaśpiewają. Ta karta przychodzi dlatego, ponieważ prawdopodobnie jesteś na rozdrożu i nie wiesz tak naprawdę, jak tą sprawę załatwić, którą drogę wybrać, żeby pójść do przodu, żeby ona była um, progresywna, tak? Um, bardzo często stoimy przed takim rozdrożem, bo nie wiemy, co jest za zakrętem, bo mamy trochę obaw, trochę lęków, czy warto zaryzykować, nie mamy pewności, co jest dla nas odpowiednie. E, lub nie widzimy szerzej, tak, tej perspektywy, która przed nami się rozciąga. Więc ym, ta karta strażnika kierunku nawiązuje do wizji, ym, w której się mówi, że <laughs> prorok Ezechiel zobaczył cztery twarze, różne twarze. Dziecka, cherubinka, byka, lwa i orła. I te cztery twarze wskazują, że aniołowie mogą pojawić się w wielu przebraniach i poprowadzić nas w różnych kierunkach. Zawsze jednak robią to dla naszego najwyższego dobra. Więc masz takiego opiekuna drogi, byku. Pamiętaj, że twoja droga nie została ustalona raz na zawsze i aniołowie i przewodnicy naprawdę niczego od ciebie nie oczekują.
Możesz udać się w wielu kierunkach. Żaden z nich nie będzie zły, ponieważ we wszystkich znajdziesz naprawdę dużo fajnych możliwości rozwoju, nauki. Ciesz się tymi nowymi kierunkami. To jest życie. Należy się nim rozkoszować. Więc jeśli wiesz, że musisz podjąć jakąś decyzję, szczególnie gdy nie czujesz się pewnie, wybierz ścieżkę, o której wiesz, że pozwoli ci błyszczeć, jaśnić, że pozwoli ci być tym królem buław, tak? Że pozwoli ci po prostu mm, z pełnym przytupem wkroczyć na tą ścieżkę. Ehm, dokonaj tego wyboru za pomocą serca, czego tak naprawdę pragniesz i za czym chcesz podążać. Bardzo pięknie. To wszystko dla Was. Dziękuję Wam, kochane byczki, i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.